Japan.
Żołnierze siłowali się z Wojtkiem, niedźwiedź nikomu krzywdy nie zrobił. 99-letni Józef Możdżeń doskonale Wojtka pamięta. Miś dostał oficjalny przydział do jego jednostki. Nie brał żołdu, ale dostawał dwa obiady. Na tym zdjęciu pan Józef daje Wojtkowi papierosa, bo Wojtek je lubił.
Jak widział, że dymek z papierosa idzie, no to go połknął, a jak nie było dymka, no to go nawet do pyszczka nie brał.
Wojtek jeździł w szoferce, gdy rozwożono amunicję. Żołnierze z innych jednostek przyjeżdżali, by się z nim fotografować i częstowali go piwem, a Wojtek piwo lubił.
Siadał na tylne łapy, wypił piwo, jak nie czuł, że tam wpływa coś do pyszczka, to zajrzał jednym okiem, jak widział, że próżna, to wyrzucił na bok flaszkę.
Niedźwiedź Wojtek przeszedł szlak bojowy z armią Andersa od Iranu do Włoch. Był pod Monte Cassino. Stał się symbolem 22. Kompanii. To plakietka z Muzeum Wojny w Londynie. Polscy żołnierze mieli takie na samochodach.
Miś Wojtek wtedy pozwalał żołnierzom zapomnieć o tych strasznych rzeczach, które przeżyli, o tym, co było w Związku Radzieckim, o tych łagrach, o zsyłkach, o tym, że stracili rodziny.
W 1947 roku Wojtek trafił do zoo w Edynburgu. Tam zachorował. Zdarzało się, że nie chciał wyjść z legowiska na zastrzyk.
Wtedy dyrektor zoo dzwonił do jakiegokolwiek polskiego żołnierza. Przychodził polski żołnierz, po polsku mówił: Wojtuś, no chodź, zrobimy zastrzyk, Wojtuś, Wojtuś, Wojtuś wychodził.
Wojtek zakończył żywot w Edynburgu. Szkoci żołnierzowi Niedźwiedziowi chcą postawić pomnik. Jarosław Kuś, Wiadomości.
Miś na medal na koniec wiadomości. Dobrego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.